To, co jest też fajnym elementem, to tworzenie tak zwanej instrukcji obsługi, czyli znając już swoje mocne strony, znając te talenty, możemy zrobić taką instrukcję obsługi siebie, tak? Czyli jeżeli chcesz najlepszą wersję Ewy Migo, to... I wtedy ja mogę ci dać kilka wskazówek, jeżeli chcesz ze mną współpracować i chcesz rzeczywiście dostawać najlepszą wersję mnie, to czego potrzebuję? Na przykład od ciebie, od organizacji, od zespołu, tak, bo to możemy szerzej. Ale tak samo mogę powiedzieć, jeżeli chcesz najgorszą wersję Ewy Migo, to co robić i jakie są te moje demotywatory albo co mnie frustruje. No i później mogę napisać również te swoje takie, kiedy możesz na mnie liczyć, tak? Czyli gdzie ja sama czuję, że są moje obszary, w których mogę być pomocna. Po takim ćwiczeniu rzeczywiście zespół dużo lepiej się rozumie, dużo lepiej funkcjonuje, no bo zespół oparty o mocne strony to jest zespół, który po pierwsze, każdy z członków zespołu zna swoje talenty, ale też nawzajem wiedzą, jakie mają talenty i jak z tych talentów korzystać, no bo to chodzi o to, żeby rzeczywiście to pomagało nam w tej codziennej pracy, a nie tylko było fajnym eventem czy fajnym wydarzeniem, a później wracamy do codzienności.